Cześć! Z tej strony Miśka z kanału Spokojnie, to tylko matma. W tym filmie pokażę Ci, jak rozpoznać, czy dane przyporządkowanie jest funkcją. Ok, no to zaczynamy! Czy poniższe przyporządkowania są funkcjami? Odpowiedź uzasadnij. Nim zaczniemy, przypomnę definicję funkcji. Funkcją ze zbioru x, zbiór y nazywamy takie przyporządkowanie, w którym każdemu elementowi zbioru x, jest to bardzo ważne, odpowiada dokładnie jeden element zbioru y. A to jest jeszcze ważniejsze. No dobra. W poprzednim filmie, do którego link powinien pojawić się zaraz gdzieś tutaj, chyba że nie opanowałam tego, jak tworzyć linki, pokazywałam, jak rozpoznać, czy przyporządkowanie jest funkcją, ale te przyporządkowania z poprzedniego filmu były powiązane bardziej z życiem codziennym. Tym natomiast to już są takie bardziej matematyczne przyporządkowania. Ok, no to zerknijmy na podpunkt A. Każdej liczbie naturalnej dodatniej przyporządkowujemy jej dzielniki. Zacznę od tego, że wypiszę, jakie elementy będą tworzyły zbiór x-ów, a jakie elementy będą tworzyły zbiór y-ów. I tak, zbiór x-ów to będzie zbiór liczb naturalnych dodatnich. Natomiast jeżeli chodzi o zbiór y, to zbiór y będą tworzyły dzielniki liczb naturalnych dodatnich. Żeby określić, czy to przyporządkowanie jest funkcją, czy nie, skupmy się na kilku wybranych liczbach naturalnych dodatnich. Powiedzmy, że mam jedynkę i jedynka dzieli się tylko i wyłącznie przez 1, czyli jedynka miałaby przypisaną liczbę 1. Ale z dwójką już byłoby inaczej, bo dwójkę możemy podzielić zarówno przez 1, jak i przez 2, czyli dwójka miałaby przypisane dwie wartości, a to już nie zgadza się z definicją funkcji, bo definicja funkcji mówi o tym, że każdy argument ma przypisaną dokładnie jedną wartość, czyli każdy element zbioru x ma przypisany dokładnie jeden element zbioru y. A tu dwójka, jak widzicie, ma już przypisane 2. Z trójką byłoby podobnie, bo trójka dzieli się przez 1 i 3, a z czwórką to już nawet byłoby jeszcze gorzej, bo czwórka dzieli się przez 1, przez 2 i przez 4. W zasadzie to każda liczba naturalna dodatnia poza jedynką ma tych dzielników co najmniej 2. Czyli wniosek jest taki, że akurat to przyporządkowanie funkcją nie jest, bo istnieją liczby naturalne dodatnie, które mają więcej niż jeden dzielnik. To teraz podpunkt B. Każdej liczbie naturalnej dodatniej przyporządkowujemy liczbę jej dzielników. I ponownie wypiszę elementy zbioru x i elementy zbioru y. Zbiór x ponownie to będzie zbiór liczb naturalnych dodatnich, natomiast zbiór y to będzie zbiór określający liczbę dzielników danej liczby naturalnej dodatniej. Ok, może i to brzmi trochę długo i skomplikowanie, ale tak naprawdę długie i skomplikowane nie jest. No bo wróćmy do tych liczb z przykładu A. I tak, mieliśmy jedynkę, która miała jeden dzielnik, więc jedynce przypisalibyśmy wartość 1.
Dwójce przypisalibyśmy wartość 2 ze względu na to, że dwójka miała dwa dzielniki, jedynkę i dwójkę. Trójce również przypisalibyśmy wartość 2, bo trójka, tak jak dwójka, miała dwa dzielniki. A czwórce z kolei przypisalibyśmy wartość 3, bo czwórka dzieliła się przez trzy liczby. I jak widzimy, tym razem mamy pary, gdzie każdemu elementowi ze zbioru x przyporządkowujemy dokładnie jeden element zbioru y, bo jedynka tworzy parę z jedynką, dwójka z dwójką, trójka z dwójką i czwórka z trójką. To, że tutaj ta dwójka się powtarza, to nic nie szkodzi. No i w tym filmie to wszystko. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam Ci ten temat i do usłyszenia w następnym.